Dzień dobry, to jest M P L Demon. I wiecie, dlaczego kamera jest cała czarna? No, bo nie mam co pokazać na ekranie. Nie chcę swoją twarz pokazać. Wszyscy wiedzą na tego na pewno. No. Chcę sobie pogadać z wami trochę. I będzie taka seria Minecraft. I może tak za dziesięć dwanaście dni to sobie, e, ten dostanę komputer i swój komputer i sobie tam instaluję parę programów, żebym mógł być. Nie będzie taki, em, takie wideo jak teraz, takie, że robię, że pokazuję i co jest z tyłu telewizora albo jaka firma. Po prostu będę pokazywał, co jest, co jest ten na ekranie, nic innego. No wiesz, tak jak wszyscy robią tak. I to się zacznie, nie wiem, jedenastego, dwunastego. Jeszcze, y, Minecraft instaluję jeden kropka osiem. No. Mam nadzieję, że, że lubicie. Będziecie to lubili, a nie lubicie. No. No to to jest M P L Demon i kończę.